O, takie miłe spotkanie. <laughs> Cześć. Cześć. Smaku flaszowca. Zupa tajska z kaczką. Sajgonki. Sajgonki to ja lubię. Sajgonki to ja zawsze przeważnie jem. Tylko sajgonki. A to jest wołowina z brokułami. A, no tak. Dzisiaj dzień dobry, testuję kuchnię tajską. Tak jak w Tajlandii jadłam, pokażę parę właśnie ujęć z Tajlandii. Przeważnie pad thai jadłam, a dzisiaj sobie zamówiłam coś innego, ale smaki są te same. Jeszcze sajgonki też lubię. Wołowina z warzywami. Ryż właśnie testuję i dobre jest. Ulubione danie Bruce Lee. Tak było w karcie menu wpisane. Nie? Jeszcze sobie trochę sosu. Lubię ten sos. Jest najlepszy. Nie, tego ja na ostro to nie. I to dobre, dobre jest. Tak jest ładnie podane, a naprawdę jest estetycznie podane. To mi się podoba właśnie. I sajgonka taka już zjedzona prawie. Także fajnie, fajnie. Pani się patrzy, ale dobre, dobre jedzenie to zapraszam tu do restauracji, naprawdę dobre. Dziękuję, do widzenia. A jestem w Rossmannie i tak sobie coś kupić muszę. Zawsze oglądam sobie takie wody kokosowe albo jakieś lemoniady, chociaż tego nie piję.
Rubel, a 10, 1 grosz rubel. Zaraz zapytamy, czy ruble można kupić.
Dzień dobry.
Dzień dobry. A ruble są w sprzedaży?
Ruble.
Ruble? Już patrzę, czy mam w ogóle. No tak.
Tak? Jaka cena jest?
No 0,057 jest tam cena na tablicy.
A, 6 groszy.
A? 0,057, jakby pani chciała kupić ruble, czy sprzedać.
Ale to jest, chodzi o 5-6 groszy kosztuje.
Pani chce zrobić? Czy kupić ruble?
Kupić?
0,057, 1 rubel, czyli na przykład 10 rubli, już pani mówię, ile to jest. 10 rubli to jest, za 10 rubli musiałaby pani zapłacić 10 razy 0,057, no 57 groszy, no, za 10 rubli.
A, to podrożały.
No tak, no nie wiem, bo to
Jak wojna jest, to podrożało.
No bo wczoraj były za zero. <laughs> Dzisiaj już podrożały.
za zero?
Tak, oddają i przyjmują w kantorze za darmo.
Ja nic nie wiem.
Ale w centrum. Mhm. Dlatego tak z ciekawości przyszłam się do...
Ja nie wiem, jak mają inne kantory. Nasz szef ustalił takie ceny, czyli skup po 1 grosz, a sprzedaż po 0,057.
Mhm.
Gdzie z tym rublem możemy pójść?
Słucham?
Gdzie z tym rublem możemy pójść?
Z tym rublem?
No.
A ja nie wiem.
A dużo pani ma tych rubli?
25 tysięcy.
O, dużo. Bierzemy trochę?
25 tysięcy.
Nie, tyle to nie wezmę, tylko...
Ale nie, tak właśnie z ciekawości, ile to w ogóle jest.
Aha.
0,057. 1425 za te 25 tysięcy.
Mhm.
1000.
A, 1000.
1002.
Mhm. To nie za dużo. Nie wydam tego.
A jak niższe, to mogę zapytać kolegi na górze, czy ma niższe nominały. To jest ten sam kantor.
Mhm. A to ja pójdę sobie.
Zadzwonić?
Nie, to my pójdziemy na górę.
A wie pani gdzie?
Tak.
Koło Milenium.
Tak.
A, dobra.
No to tam jest nasz drugi kantor.
Mhm.
Aha.
Ten sam właśnie.
No podrożały te ruble. Bo były ruble po zero. I nawet po jednym groszu, a teraz drogo.
Rosja jest. No 100 i 50 jeszcze jest.
Aha, 100. 100, czyli to by było 5 zł, tak?
100 rubli. Tak. 100 razy 0, ojej, 100 razy 0, No tak, 5,70.
Aha, dobra, to sobie zobaczę w tym drugim kantorze w razie czego. Dobrze, dziękuję.
No, dziękujemy. Do drugiego?
No. Ja bym sobie kupiła 100 rubli, to bym mogła sobie kawę jakąś wypić chociaż.
No to idę ja sobie kupię.
Taką ruską. Zastanawiam się, czy mnie stać na ruble. 100 rubli za 5,70 to jest drogo jakoś.
Ja wezmę za pięć.
Ale były tańsze. A pani bierze?
Biorę.
Ile?
Nie wiem, z 1,5 tysiąca, może 2,5 wezmę, no nie wiem. Chyba tak, z półtora. Tu.
Nie, to jest rubel Białoruś, to nie. Tutaj, 57.
Ja bym chciała 100 rubli kupić.
Można?
A skąd je wezmę?
A, bo pani ta z góry, z dołu nas...
Ruble?
Tak.
Tak.
Ja nie mam rubli w ogóle.
W ogóle?
W ogóle już nie mam.
Aha.
Może pan znajdzie tam gdzieś,
Pani przyszła.
Ze 100?
no.
Jeżeli by pani przyszła pół godziny temu, to bym pani sprzedał.
Ze 100 chociaż.
O, ale to kupują ludzie jednak.
No kupili ode mnie wszystko. Ja już nie mam w ogóle nic.
O Boże, ja chciałam chociaż 100.
No chociaż 100 chcieliśmy.
Albo 50.
A skąd ja wezmę?
A może pan znajdzie, no.
Proszę panią, ja widzę, co mam w komputerze. Jeżeli mam 0, czyli 0, to skąd pani wezmę?
O Jezu.
To skąd tak?
To gdzie my teraz kupimy?
To gdzie my kupimy teraz?
W ogóle nikt nie kupuje i nie sprzedaje rubli, bo to gówno warte.
No tak.
Także jest tak jak jest.
Chciałam jako zamiast...
No nic nie kupuję, ale od pana kupili, tak? A nikt nie kupuje. No to jak to?
Bo miałem sprzed roku. I jeżeli przyszedł klient i kupił, to sprzedałem wszystko i nie chcę mieć w ogóle. Zaraz będzie 0,0 na tablicy.
Aha. Aha. Bo w ogóle jakoś podrożał ten rubel od tygodnia. Bo był po 0,3, 0,2.
Nie wiem, po ile był, bo nie byłem w tamtym tygodniu.
Za darmo. Za darmo był.
Także ja nie wiem, jak tam było wcześniej.
Nie ma pan.
No nie.
No mówię pani, no kuźwa, jak ja mówię, że nie mam, to znaczy, że nie mam, no zero mam, no. A co by mi zależało pani sprzedać?
No pewno.
Nie mam w ogóle.
No dobra. Szkoda.
Szkoda.
Albo może ten rubel białoruski? Nie ma też.
A ten też nie ma.
Bo mi obojętnie białoruski albo ruski.
To jest najgorsza waluta, którą się teraz nie handluje. W ogóle się nie handluje.
Bo w centrum to nawet za darmo w kantorze dają.
No właśnie, no.
No i dlatego tak mówię, przyjdę chociaż 100 bym wzięła, ale jak nie ma, dobra.
No nie mam niestety.
Szkoda, no. Mógłby być białoruski nawet, obojętnie mi. Czyli już jest zero po naszej rozmowie. <laughs> Po taniu.